Dobry wieczór. Byliście w kinie? Byli tam wszyscy, prawda? I każdy miał parę. I wszyscy trzymali się za ręce. I całowali się bez siorbania, jeżeli mieliście szczęście. Walentynki to cudowny dzień. Ale częściej niż inne dni kończy się seksem. I to jest akurat dobre. Oczywiście, że będzie dzisiaj dużo seksu. I będą cycki. Ale pod przykryciem. Więc jeżeli oderwaliście się od swojego darmowego konta premium na Pornhubie, żeby mnie obejrzeć, to tym bardziej dziękuję za uznanie. Dobra, to co z tym seksem? Firma Sonos przeprowadziła badania na Australijczykach. Okazało się, że chętniej słuchaliby muzyki niż uprawiali seks. To jest pierwszym powodem, żeby nie przeprowadzać się jednak do Australii. Na szczęście badania wykazały coś jeszcze, że pary, które słuchają głośno muzyki, uprawiają seks średnio dwa i pół raza w tygodniu. To o raz więcej niż pary, które w ogóle muzyki nie słuchają lub słuchają jej cicho. Ponadto dwadzieścia cztery procent osób, które słuchają głośno muzyki, powiedziało komuś kocham cię z powodu piosenki, którą usłyszeli. Hej, każdy powód jest dobry. A w osiemnastu procentach przypadków to głośna muzyka była bodźcem do pierwszego ruchu wykonanego w sypialni. Wniosek? Słuchajcie głośno muzyki i pieprzcie upierdliwych sąsiadów. A właściwie nie pieprzcie sąsiadów. Słuchając głośno muzyki nie będziecie musieli pieprzyć sąsiadów, bo będziecie zajęci pieprzeniem siebie. Wiem, nie zabrzmiało to najlepiej, ale pamiętajmy słowa Woody'ego Allena. Nie krytykuj masturbacji, to seks z kimś, kogo się kocha. Wiem, że część z Was skorzystała z mojej zeszłotygodniowej rady i macie teraz dostęp do darmowego konta premium na Pornhubie. Ale Pornhub w swoim marketingu ani na chwilę się nie zatrzymuje. I wystartował z kolejną akcją. Wczoraj, trzynastego lutego, był Światowy Dzień Wieloryba. Z tej okazji Pornhub przeznaczy jednego centa za każde obejrzane dwa tysiące filmów na serwisie na ratowanie wielorybów. Akcja trwa od ósmego do dwudziestego dziewiątego lutego. dwa tysiące filmów to w teorii mało, ale na Pornhubie takie wyniki są osiągane co kilka sekund. A zatem bawcie się dobrze i ratujcie wieloryby. Wieloryby są do nas podobne pod jednym względem. Też uprawiają seks dla przyjemności. A właściwie robią to częściej niż my, bo nie biorą ślubów. Gdyby się zdarzyło, czego oczywiście serdecznie Wam nie życzę, że nocna zabawa skończyłaby się niewyspaniem, możecie się zorientować, kto spał długo, a kto krótko, po tym, jak często sprawdza fejsa. Naukowcy z Uniwersytetu w Kalifornii udowodnili, że częstość sprawdzania tablicy na Facebooku jest powiązana z brakiem snu. Badanie zostało przeprowadzone na grupie siedemdziesięciu sześciu studentów, których telefony i komputery wyposażono w specjalne moduły śledzące, a ich poziom zmęczenia określano na podstawie wypełnianego każdego dnia formularza. Okazało się, że osoby, które spały krócej, były bardziej poddenerwowane, a to wzmagało w nich potrzebę przeglądania internetu, w szczególności Facebooka. Sen to, jak wiadomo, młodszy brat śmierci. Więc ujmując rzecz ładnie, mógłbym teraz powiedzieć, że w dwa tysiące piętnastym roku aż dwadzieścia osiem osób na całym świecie usnęło, próbując zrobić sobie selfie.
Nie żartuję. W zeszłym roku dwadzieścia osiem osób zmarło, robiąc sobie selfiaka, czyli o całe dwadzieścia więcej niż w wyniku ataku rekina. Szczegóły? Proszę bardzo. Najwięcej osób, próbując zrobić sobie fotę, utonęło. Pozostali wpadali pod pociąg, ginęli z powodu wystrzałów broni, eksplozji granatu, wypadków samochodowych spowodowanych robieniem selfie, a jedna osoba została śmiertelnie zaatakowana przez zwierzę. Jeżeli te dane powstrzymują Was od robienia selfie, spieszę donieść, że aż pięćdziesiąt osiem osób w zeszłym roku umarło w wyniku użądlenia przez pszczoły. Więc robienie sobie fotek wydaje się być relatywnie bezpieczne. Chyba że jesteś pszczelarzem. Co jeszcze może zabić? Cholerna linka od namiotu. Szczególnie w nocy, kiedy wracacie w świetnym nastroju z imprezy na plaży. Na szczęście można kupić świecące linki do namiotu. Zapłacicie za nie jedenaście dolarów za dziesięć metrów. Można też nie pić podczas imprez na plaży, ale wydaje mi się, że zakup świecącej linki ma trochę więcej sensu. Dobra, czas na cycki. Będą zakryte, ale to nie moja wina. Kupowanie stanika przez internet jest trochę jak randki z Tindera. Nigdy nie wiadomo, czy wybrany model naprawdę będzie Ci pasować. Dlatego sklep Third Love wypuścił aplikację, która tworzy trójwymiarowy model biustu na podstawie dwóch zdjęć. Zdjęcia można robić w staniku lub w dopasowanej koszulce. Na ich podstawie wybierzecie najlepszy i idealnie dopasowany stanik. Aplikacja jest darmowa, ale dopasowana głównie do oferty sklepu, który ją wypuścił i w ofercie ma dużo więcej rozmiarów niż inne sklepy. Niestety zdjęcia cycków nie są zapisywane przez aplikację w żadnej chmurze, a do sklepu wysyłane są tylko wymiary, więc chyba nie ma co liczyć na żadne interesujące wycieki. Zmiana tematu. Na coś, co było do dupy, ale powoli zmienia się na lepsze. Wiem, że są wśród Was fani inteligentnych zegarków na Androidzie. Ja to szanuję, tak samo jak szanuję to, że można zakochać się w kozie. Ale jedno musimy sobie szczerze powiedzieć. Nie ma gorszego systemu na zegarek niż Android Wear. Systemowi na Apple Watchu można zarzucić wiele, ale działa. Samsungowy Tizen jest moim zdaniem trochę gorszy, ale akceptowalny. Natomiast Android Wear, przykro mi to mówić, jest gównem. I głównie dlatego Huawei Watch, który był zapowiadany jako rewolucja na rynku inteligentnych zegarków, też jest gównem. Istnieje jednak szansa, że Android Wear podniesie się wreszcie z kolan. Aplikacja otrzymała aktualizację do wersji jeden cztery, co oznacza, że w przeciągu kilku tygodni zostaną przygotowane uaktualnienia samych urządzeń. Co nowego? Dla nas rzecz bardzo ważna, czyli język polski. I to nie częściowo, tylko całkowicie, włącznie z komendami głosowymi. Skoro o tym mowa, aktualizacja pozwoli na wykonywanie połączeń i obsługę komunikatorów za pomocą komend głosowych. Dodane zostaną też nowe gesty, na przykład podwójne stuknięcie, by wybudzić ekran. Czyli Android Wear z brzydkiego kaczątka stał się brzydkim kaczątkiem z ładniejszym wnętrzem. Nadal trochę wstyd wyjść z nim na miasto, ale jest nadzieja na lepsze jutro. Skoro mowa o lepszym jutrze, zbliżają się targi Mobile World Congress w Barcelonie i pierwszy raz mam wrażenie, że warto na nie czekać. Premiera, która rozgrzewa ludzi zainteresowanych telefonami komórkowymi, to Samsung Galaxy S siedem i S siedem Edge. Wiele wskazuje na to, że Samsung nauczył się na swoich błędach. Wiem, brzmi to dziwnie, ale warto mieć nadzieję. I w S siedem zobaczymy slot na kartę microSD, wrócić ma też wodoodporność i pojawić się większa bateria. I gdyby to wszystko okazało się prawdą, musiałbym powiedzieć, jakkolwiek dziwnie nie brzmi to w moich ustach, że Samsung wyprodukuje całkiem przyzwoity telefon.
No co, no wszystko na to wskazuje. Oczywiście będzie też premiera L G G pięć. Niektórzy specjaliści uważają, że ważniejsza. Ja uważam, że wcale nie ważniejsza, bo niepotrzebnie G pięć przykryje premierę tego telefonu, którego recenzji jeszcze nie zdążyłem zrobić. A zrobię. Także ja jeszcze nie zdążyłem ocenić V dziesięć, a tu już pojawia się G pięć. I co wy macie zrobić z tym wszystkim? Dobra, wracając do G pięć. Wiadomo o niej dość mało. Po pierwsze ma mieć ekran, który będzie ciągle włączony, po drugie wymienną baterię. Co jest z jednej strony fajne, ale z drugiej wymienne baterie cieszyły mnie rok temu. W tym roku chcę mieć dużą, pojemną baterię. I oczywiście slot na wymienne karty microSD, gdzie też będzie dużo danych, ale przede wszystkim pojemną baterię.
Ta, lepiej jak jest więcej.
Choć oczywiście nie w każdym przypadku. Mam pytanie.
Ile palców używasz do pisania na klawiaturze komputera?
Trzech palcy.
Cztery palce na lewą rękę i cztery palce na prawą rękę.
Ja używam dziewięciu.
Ja dwoma.
Używam ośmiu. No dwa to za mało, więcej to za dużo.
Czasem jeszcze coś tam sobie tym czwartym albo piątym kliknę też.
Otóż najnowsze badania wskazują, że to zupełnie bez znaczenia. Ludzie, którzy piszą dwoma palcami, mogą pisać równie szybko, co ludzie piszący dziesięcioma. I odwrotnie. Ludzie piszący dziesięcioma mogą pisać wolniej niż najbardziej znienawidzona pani w urzędzie. Nic więc dziwnego, że kursy szybkiego pisania są dostępne w sieci za darmo, bo mają tyle sensu, co uprawianie seksu na hoverboardzie. Kto by chciał uprawiać seks na hoverboardzie? W tym miejscu powinienem Wam puścić film porno, ale wbrew pozorom to nie jest program o filmach porno. Także opowiem Wam tylko, że ta pani z tym panem uprawia seks na hoverboardach i momentami wygląda to jak wspólna jazda na łyżwach. Nawet ciekawie. Nie, nie wrzucam linku w opisie. Sami będziecie wiedzieli, jak to znaleźć. A jeżeli nie będziecie wiedzieli, jak to znaleźć, to znaczy, że nie powinniście tego jeszcze oglądać. Albo już. Są inne sposoby, żeby się pobudzić. Na przykład opaska z kofeiną. Film promujący opaskę jest nagrany w stylu śmieszno-żenującym, ale chodzi o to, że możecie sobie kupić opaskę, która stopniowo uwalnia kofeinę do waszego organizmu. I nie będziecie mieć dzięki temu żółtych zębów od kawy, a będziecie pobudzeni. I to nie tylko na chwilę, ale dłużej. Za opaskę zapłacicie pięćdziesiąt pięć dolarów plus przesyłka, czyli w naszym przypadku pewnie kolejne pięćdziesiąt pięć dolarów, bo opaska będzie lecieć z Kanady. Brzmi ciekawie, chyba działa i możecie dzięki niej pokonać na rękę kolesia w masce Dartha Vadera. Jeżeli to Was nie przekonuje, na końcu filmu ci wszyscy ludzie tańczą. Jeżeli to Was nadal nie przekonuje, nie mam kolejnych argumentów. Mam za to inną opaskę. Ten pan z czarnym zębem ma na imię Derek. Wymyślił tę opaskę, kiedy uległ wypadkowi i nie mógł używać dwóch rąk do obsługi telefonu. Potem wyzdrowiał, ale nadal uważa, że jego opaska jest spoko. Można w niej na przykład kroić cytryny i oglądać ulubiony serial w tym samym czasie. Znakomity pomysł! Ale Derek ma ich więcej.
Włączacie latarkę w telefonie i możecie sobie w ten sposób oświetlać klawiaturę w komputerze. Przy rozkręcaniu komputera też się przyda i można ją powiesić w samochodzie. Opaska pasuje do każdego telefonu, a ten typ bez koszulki twierdzi, że jest fajna. Temu też się podoba. Chyba. I pani sprzedająca hambuksy mówi, że jest spoko ta opaska. I te panie, które od dziecka chyba jadły tylko hambuksy, też tak sądzą. I to właściwie tyle. Później Derek mówi, żebyście wsparli jego pomysł na Kickstarterze. Nie wiem, czy posłuchacie, bo z tego co widzę inni za bardzo nie posłuchali, ale przed Derkiem jeszcze dwadzieścia siedem dni nadziei, że ten stan rzeczy ulegnie zmianie. Skoro o nadziei mowa. Pamiętacie, jak w zeszłym tygodniu mówiłem o błędzie pięćdziesiąt trzy? Dotyczył on iPhone'ów, które były naprawiane w nieautoryzowanych serwisach. Niektóre z nich po aktualizacji oprogramowania stawały się bezużyteczne. Na reakcję amerykańskich klientów nie trzeba było jednak długo czekać. Złożyli pozew zbiorowy przeciw Apple, w którym domagają się odszkodowania w wysokości pięciu milionów dolarów, darmowego naprawienia iPhone'ów oraz wydania aktualizacji, która rozwiąże problem. Więc jeżeli na waszym iPhone'ie też pojawił się błąd pięćdziesiąt trzy, istnieje szansa, że za jakiś czas będzie można coś z tym zrobić i to bez opłaty serwisowej, zupełnie za darmo. Co robić do tego czasu? Nie wiem, cieszyć się, że macie zepsutego iPhone'a? Brzmi absurdalnie, ale są ludzie, którzy chcą mieć zepsutego iPhone'a. Jeżeli wasz świetnie działa i wam to nie odpowiada, oto instrukcja, jak go skutecznie w prosty sposób unieruchomić. Wchodzicie w ustawienia, klikacie ogólne, następnie data i czas i ustawiacie dzień pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Następnie restartujecie iPhone'a i wszystko zatrzymuje się na tym ekranie. Nic się dalej nie wydarzy. Jeżeli postępowaliście zgodnie z instrukcją i udało Wam się zepsuć swojego iPhone'a, to nie mam pojęcia, jak to naprawić. Jest oczywiście mnóstwo porad w internecie, ale nie sprawdzałem, czy działają. Nie sprawdzałem też, czy sposób na psucie działa na każdym iPhone'ie. Autor filmu radzi, żeby iść do salonu z tym zepsutym telefonem i domagać się wymiany na nowy. Ale ja polecam tylko tym, którzy lubią przygody i mają dużo wolnego czasu. Skoro o dużej ilości wolnego czasu mowa, czy chcielibyście się dowiedzieć, jakim jesteście psem? Aplikacja Fetch została co prawda stworzona do tego, żeby na podstawie zdjęcia odgadywać rasę psa, ale mam wrażenie, że mało komu to się przydaje. Przecież ludzie, którzy mają psy, wiedzą, jakiej rasy są to psy. Z reguły żadnej. I bardzo dobrze. Ale w naszym ludzkim świecie przynależność rasowa ma dużo większe znaczenie, więc podejrzewam, że wy też będziecie chcieli sprawdzić, jakiej rasy psem jesteście. Robi się to, jak widzicie, w dość prosty sposób. Wyszło mi, że jestem Golden Retrieverem. Nie są to najmądrzejsze psy, więc z nadzieją chociażby na owczarka niemieckiego powtórzyłem cały proces i wyszło, że jestem Golden Retrieverem. Jednak. Czyli biegam w kółko bezmyślnie i cieszę się ze wszystkiego. Może to i fajnie, jak człowiek za dużo myśli, to się zaczyna martwić niepotrzebnie. Kończę powoli, bo nie zdążycie się sobą nacieszyć, a w walentynki trzeba, tak jak w tłusty czwartek pączka trzeba.
Jest kilka rzeczy, o których dzisiaj nie powiedziałem. O tym, że Alcatel będzie sprzedawał swój nowy telefon w komplecie z Google Cardboard i że ten telefon moim zdaniem wygląda dokładnie jak Samsung Galaxy S sześć. Trochę dziwnie, ale lepsze to niż jakby miał wyglądać jak Alcatel. Nie powiedziałem też o grze komputerowej Kanyego Westa, w której jego mama idzie do nieba, bo Kanye West moim zdaniem powinien pozostać jednak przy wydawaniu płyt. I o świetnym wynalazku, który służy do sprawdzania, z czego zrobione jest praktycznie wszystko, nie powiedziałem. Ale może powiem w przyszłym tygodniu. Jutro rocznica. Dokładnie piętnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku pojawił się w sieci pierwszy Tech Week. Oczywiście sam bym o tym nie pamiętał, przypomniał mi o tym Przemek, który wysłał mi wiadomość na fejsie. Także Przemku, tutaj z tego miejsca bardzo Ci serdecznie dziękuję. Tu macie pierwszego Tech Weeka na karcie. Absolutnie nie klikajcie tam. Nie, naprawdę. Grzegorz Marczak jest bardziej zabawny od pierwszego Tech Weeka. Serio. Ale to jest lekcja dla wszystkich, dla każdego. Że coś, co się zaczyna źle, wcale nie musi się źle skończyć. Dzisiaj jest nas tutaj siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt tysięcy i, i to nie jest złe. I mam nadzieję, że będzie więcej. I bardzo Wam serdecznie dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.
Me and all my friends were all misunderstood. They say we stand for nothing and there's no way we ever could. Now we see everything that's going wrong with the world and those who lead it. We feel like we don't have the means to rise up and beat it. We keep on waiting, waiting on the world to change.